No on teraz będzie dzwonił tak długo, aż się rozładuje. No już to już.
Co tu tak pachnie ładnie?
Co ci pachnie ładnie?
No, czymś tak chyba.
Może ja po prostu ładnie pachnę, co?
A ty!
Matyśka, chodź na chwilę.
Już idę. Tak?
Chcesz jajecznicę? Czy serek taki biały?
Nie. Ja chcę to, co tam.
Co ty masz na sobie?
Bluza.
No dobra. Co ty chcesz?
To, co tutaj będzie się grzało parówkę.
A to jest jedna parówka tylko dla ciebie i pytam co do tego. Serek czy jajecznica?
A mogę jeden po prostu ten jogurt?
Nie, pytam cię jeszcze raz.
Nie chcę!
Trzeci już. Nie pytam, czy chcesz, czy nie chcesz, tylko co chcesz, Matysia. No, jesteś niepoważna, naprawdę.
Basiula, te śmieci wystawiałaś na zewnątrz?
No. Znaczy te z domu, stąd.
No, to idę to chyba zanieść, żeby ugryźć się tam do nich niedobro.
Maczunia. Maczka, gdzie jesteś?
W koszyk, a to co, ona wyszła do domu już?
No. Pilnuj było.
A wiesz, że wczoraj wieczorem to ona tam kilka razy była. Nie, czekaj, wczoraj albo przedwczoraj to było. I próbowałem ją namówić, otwierałem balkon, a ona się z pudełka wcale nie ruszała. Chciała tam zostać.
Pewnie poszła na górę.
Pewnie tak. Wow. Dobra, idę wywalić te śmieci. Zaraz wracam. No i jeszcze wracam, spokojnie.
A ty wiesz, że ja już z Matyldą byłem na kawie rano? Hm? Dzień dobry, panie Władysławie.
Władysław, idź się uczesać i proszę cię, idź, znajdź bluzę swoją.
To jest moja bluzka w plecaku.
Aha. No to git. Wyspałeś się, Władziuś?
Mhm.
Coś czuję, że dzisiaj to mogą być grzyby. Wczoraj też tak było.
Czuję, że ja dzisiaj nie mogę. Bo mi się nie chce jechać, znaczy mam inne rzeczy do zrobienia.
Tak wilgotnie. No wiem. Ale z Ugryziem wczoraj nie byłem w lesie.
No.
A on mi podobno zapisuje takie rzeczy, nie? Minusy mi dopisuje. No to już dzisiaj nie mogę. Wiesz, wczoraj nie pojechaliśmy i dzisiaj już widzisz, obrażony nie przychodzi, nie?
Spał w aucie?
Słucham?
Spał w aucie?
Kogo wie, gdzie on spał?
No na pewno nie słyszał, że tutaj jestem po tej stronie. Więc jest albo w aucie.
Ale jak go tam przyparkowałeś, to jak mu się mówi hop, to już nie hopie.
Nie hopie?
No.
<laughs> A, wiesz co, bo on może zapominać. Wiesz?
Gdzie on stoi?
No. I że tam się wchodzi. A specjalnie mu zostawiałem tam otwarte. Dzisiaj już go zaparkuję po ludzku. Nie pod dachem.
Może go tam pod miotłą stawił.
Mama by się ucieszyła na pewno.
No ty miałeś taki pomysł, żeby ja robił teatr, coś tak stawić.
Kiedyś tak, no.
Jeszcze lampki by tam mogły być.
Przecież lampki są.
W środku.
Ale lampki w środku, takie jak są w...
A, ty mówisz o tych lampkach, wiem.
Tak sobie fajnie wyglądało.
No, przeszło mi przez głowę, żeby go traktować później jako domek narzędziowy.
Ale mama nie zapłonęła zachwytem, więc
No więc nie kontynuowaliśmy tego projektu.
chyba to tak.
Narzędziowe?
Tak. Żeby go w takiej postaci postawić tam przy kompostowniku. Żeby tam posadzić ten bluszcz, żeby tak wiesz, obrósł go. Żeby tam dociągnąć prąd.
To chyba złóż tą książkę.
Dawaj, Matyśka. Tu.
Tak.
Ta kartka to jest czyjaś, tak? Nie wyrzucamy tego jeszcze.
Może
Dobra.
Nie wyrzucamy tego jeszcze.
Heł?
Nie wyrzucamy tego jeszcze.
To jest Matyldy?
<coughs> Klary.
Aha.
Co, kartę?
Nie, nie.
Nie wiem.
Proszę bardzo.
Mama, mam dzisiaj pierwszy polski.
A, nie masz przypadkiem 180 zł, babciu?
W gotówie? Nie, nie.
A, no na wycieczkę.
A dokąd ta wycieczka?
Nie wiem, do teatru jakiegoś.
No to fajnie.
No, dla mnie fajnie, ale niektórzy nie chcą.
Zawsze jest, Matyśka, tak, że komuś coś będzie nie pasowało. Zawsze.
Matyśka, czemu ty nie jesz?
Ale to jest dla mnie?
No nie ma tu nikogo innego, to możesz jeść ty, nie?
No, śmigaj.
No to zaprosiłeś.
Hej, Krysia.
Hejo.
O, sorki. Włosy robisz? Idealnie, Klarucha, w punkt zeszłaś.
O, zobacz, kto przyszedł.
Trzeba ich umyć.
Nabrudziły tu.
Zmień dzisiaj.
Trzymaj to.
Dobra,
Zaraz to. One coś dostawały rano, czy nie?
Ja ich nie dawałam.
Matyśka dawała się coś?
Myślałam, że ty im dasz.
Ale ktoś, kto dawał wcześniej, zobacz, jaki jest sprytny system.
Wiem, widziałam. Pierwszy raz już takie rzeczy się tu widzi.
No nie możecie takich rzeczy do kosza wyrzucać, tylko chować tutaj.
Dziadek mu chyba wczoraj dawał.
Ale Jenny dawał. A wy zainteresowałyście się czasem?
Ja się interesuję ich karmą. Jak nie mają, to im dosypuję.
No, Matyśka największa kociara, no chyba ostatnio to ci się najrzadziej zdarza, co?
Nieprawda. Też im daję. No jak Władek zrobi, to serio, to już jest najlepszy karma.
Ale wiecie, ile razy Władek karmi waszego psa i dolewa mu wody i jeździ po karmę do Dino?
Co jest, kocia? Już
A wy tego nie musicie robić. Udajecie, że nie słyszycie?
No nie.
No. Spoko, spoko, Badzio, siadaj, spokojnie. Jak na wojnie. Usłyszałaś, co?
To jest kot, który śpi najsłodziej na świecie.
Na chwilę.
No maczka, ona się tak ładnie układa do spania.
No. Mamo, ona sobie łapki na oczy zakłada.
Ona łapki na oczy albo tak wyciąga z
Takie klapki sobie robi, żeby jej nie raziło?
To jest słodkie. U mnie już tak spała.
No słodziaczki są, naprawdę. Kociaczki są przesłodkie, słuchajcie, przesłodkie. Przepychota. Co chcesz, Władek?
No.
Nóż już ci daję. Komuś nóż jeszcze?
Nie.
Proszę bardzo.
Ja się herbaty napiła, wiesz?
A ja to jednak zostanę przy kawie. Idę po filiżankę moją, bo chyba jej tu nie ma, nie?
Chyba już tu jest, jest.
Da, dobra.
Ale teraz, czy jak wrócisz?
Nie wiem.
Hę?
Nie wiem, zaraz wstawiam wodę.
Ja pierwszą z Matyldą to wypiłem bez miodku, to teraz poproszę z miodkiem.
Z Matyldą?
Mhm. O 6:40. Zapraszamy jutro na 6:40 na dół.
No słyszałem.
No. To oczywiście nie jest obowiązkowe, nie sprawdzamy tu listy obecności.
To dobrze.
Ale jakiś tam plusik w głowie zostaje. Ciekawe, gdzie on spał.
Zobacz, Kitkowi chciałeś zostawić? Nie. Nie, bo tam jest dużo pieprzu.
To przecież to są najlepsze kawałki.
No właśnie nie, bo wtedy to jest takie ostre.
Do kompostu to wrzuć.
To ja bym mógł.
No daj Władkowi,
Dobra, dobra, Władziuś, jedz sobie swoją spokojnie.
I zobacz. To weź sobie.
Kitka to chyba nie ma z nami. W domu? Nie ma kitka w domu? No to korzystaj, Maczka. Ile możesz. Hej, piękna kiciu. Przyjęło się. Jak z niemowlaczkiem.
Wypuścić, zjeść, wypuścić, przytulać, wypuścić, siku, jeść. Chcę pan dnia.
A nie.
Może tylko jedzenia w plecakach przypadkiem?
Zobaczę.
Jakieś musy, nie musy.
To mleko chowaliście? Tak.
A Klarcia, może byś sobie wzięła książkę i przeczytała jeszcze raz te słówka na dyktando?
O Boże, zapomniałam.
O Boże.
Nie zapomniałaś, uczyłaś się wczoraj, ale chcę, żebyś sobie przypomniała.
No ja się boję.
Ile tu mamy czasu jeszcze?
Nie wiem.
Mam jeszcze 20 minut.
Dobra. To siadamy w salonie, nie? Ej, kiciunia.
No to napisz sobie jeszcze raz powiedz, jak się zamienia słowa z U, na przykład jak masz słowo.
Ja nie mam zdjęć. A to jest nóż, no. To jest kreskowane, a jak tego
Nie jest łatwo, nie?
No jej na pewno.
Na jakie literki jeszcze się zamienia U, żeby wiedzieć, że jest U zamienione?
A tego nie
Na jakie oprócz O literki może zamienić się U, gdy wiemy, że będzie, i wtedy wiemy, że będzie U kreskowane.
Nie zrobię się zdjęcia. No.
A weź sobie książkę na tej stronie ze zwierzątkami. Ale co nie zrobić? O co się martwisz? Słucham? Ale dlaczego masz płakać? Klara, ale co ma się stresować? Umiesz to. Napisałaś wczoraj wszystko tak jak trzeba. Siad, weź książkę, proszę cię, i przeczytaj jeszcze raz te słówka, okej? Jakie tam są słowa? Żubr jak się pisze?
Z kropką U z Dobrze, Kiciu. Zobacz, jakie fajne zdjęcie.
Nie, super. Daj mi tą książkę, jeszcze raz cię proszę.
Choć nie, słabo.
Ile razy jeszcze powiem?
Udaje się?
Słuchaj, co proszę.
O, tak średnio.
To słuchaj, co mówię.
Kicia, kicia. Ale ładnie wyszło zdjęcie. Tu ładnie wyszło.
Chodź, pokaż. Niezłe foto. No, udało się, jak się nie ruszała.
Zobacz, jak ładnie leży.
No, w ogóle jest ładna.
To jest mistrzyni. Leży.
Gorąco mi jakoś. O.
No, jak ma nie być gorąco, jak wczoraj jeszcze paliliśmy, nie?
Paruwa długa.
Co?
Paruwa długa.
No.
Gruba się robi w ogóle.
No zobacz,
Ma brzuch taki szerszy niż łeb w ogóle.
zobacz.
Ej, a może ona połknęła kitka?
Może.
No, wygląda jakby...
Puknąłem.
No.
Oj, śliczny kocie. Śliczny kot.
Wiesz co, ja ci nie będę jakieś chyba złotówki, bo ja nie mam ci chyba co dać. To co byś chciał?
Ło, 23,5.
Dzisiaj potem mówi do ciebie.
Ja ci powiem, jak jest, Władek. Jak ci daję, to wszystko wraca. Jak ci nie dam, to jesteś oburzony. Już idę do ciebie.
Mhm.
Czekaj, chwilę, zaraz.
Super się uczesałeś, Wadzio.
Władek, sprawdź, czy masz wszystkie książki w plecaku. A co tutaj jest? Czego powiedziałeś, że zrobione?
Patrz, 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 patrz. Myszka. Patrz. Rusza się. Patrz, kici, kici, kici. Kitek przyszedł.
No, wpuść go tam mu nałożyłem, wiesz, w kuchni.
No właśnie. Cześć, Kitek. Nie oglądasz myszek?
Nie, nie, wąż, tylko wąż.
To też mogą być fajne zdjęcia. Nie ruszaj się stamtąd. Nie ruszaj się, myszka.